Jak osiągnąć w życiu duchowe przebudzenie? Dochodzenie do duchowego przebudzenia niektórym zajmuje wiele lat, innym całe życie, ale i tak zdecydowana większość ludzi nigdy go nie osiągnie, żyjąc ciągle na płytkim poziomie świadomości. Osiągnięcie duchowego przebudzenia to ostateczny cel każdego z nas. Misja, którą mamy do wypełnienia na tym świecie. To spełnienie pewnego rodzaju zadania, który ktoś gdzieś we wszechświecie postawił nam i w tej jednostce czasu, którą będziemy żyć na tej planecie, mamy wykonać to zadanie. Jakie są etapy dochodzenia do duchowego przebudzenia? Etap numer jeden to jest etap oczyszczania. Aby osiągnąć duchowe przebudzenie, nie musisz uczyć się nowych rzeczy. Musisz oduczyć się starych rzeczy. A każdy z nas funkcjonuje według zasad, programów, które ktoś nam wgrał pod wpływem naszego życia. Programy, które mamy wgrane, to takie maski, które ubieramy w zależności od kontekstu i sytuacji, w jakiej się znajdziemy. Program typu Matka Polka, wgrany nam przez matkę czy matki szerzej, ciotki, sprawia, że w dorosłym życiu również funkcjonujemy przez pryzmat tego programu, czyli wolimy poświęcić się wychowywaniu dzieci, aniżeli karierze. Czyli wolimy mieć mniej, ale być zdrową, niż być właścicielem wielkiego biznesu, mieć potężne wpływy, potężną władzę, a niekoniecznie poświęcać się dzieciom czy rodzinie. To jest tylko jeden z przykładów, ponieważ takich przykładów można mnożyć na pęczki. W różnych kontekstach zachowujesz się tak, jak ktoś cię zaprogramował. Problem jest taki, że zaprogramowano cię w latach osiemdziesiątych, siedemdziesiątych, dziewięćdziesiątych, wtedy kiedy dorastałeś, do około dwunastego, trzynastego roku życia. A dziś funkcjonujesz w roku dwa tysiące dwudziestym. Czyli tamte programy dziś nie mają szans zadziałać. Nie mają prawa funkcjonować Windows dziewięćdziesiąt pięć na komputerze z roku dwa tysiące dwudziestego. Dlatego pierwszym etapem jest oczyszczenie programów, tych zbędnych, które w Twoim życiu nie są potrzebne, nie masz z nich pożytku i zamiast Cię wspierać, to Ci przeszkadzają i blokują Twoją drogę rozwoju. W jaki sposób oczyścić swoje programy? Nie jesteś w stanie rozwiązać problemu, który wygenerował Twój umysł, jak mówił Einstein. A więc potrzebujesz do tego zewnętrznego wsparcia, kogoś, kto z zewnątrz pomoże Ci namierzyć te ograniczające Cię programy, a potem pokaże Ci drogę, co masz zrobić, żeby się nich pozbyć. To może być książka, którą przeczytasz. Na przykład książka Droga miłującego pokój wojownika.
To może być film, który obejrzysz, na przykład Sekret. To mogą być osoby, które spotkasz na swojej drodze, które zajmują się rozwojem osobistym, rozwojem duchowym, czy po prostu będzie to ktoś, kto wie więcej od ciebie. Lokalny przedsiębiorca, wujek, z którym spotykasz się często przy stole wigilijnym. Ktoś bądź coś, jakieś wydarzenie, jakieś, jakaś sytuacja, która da impuls, rzuci impuls na iskrę, na beczkę prochu i dzięki temu ty zaczniesz rozumieć, że problem tak naprawdę nie leży na zewnątrz, tylko problem z tym, że nie masz tego, co chcesz, że nie jesteś tym, kim chcesz, że nie masz takiego życia, jakbyś chciał, leży tu. Drugi etap duchowego przebudzenia to oświecenie. Wyobraź sobie ten moment, kiedy łuna światła z nieba spada na ziemię i oświetla właśnie ciebie, niczym aureola. To takie obrazowe przedstawienie oświecenia. To ten moment aha, który dopada cię w najmniej oczekiwanym momencie. W wannie, na rowerze, podczas jazdy samochodem, czy tuż przed zaśnięciem. Ten moment bierze się stąd, że ta iskra trafiła na beczkę prochu, ląd został odpalony. A ty od tego momentu zaczynasz rozumieć, że to, co wcześniej i to, jak wcześniej myślałeś, prowadziło cię na manowce. I zaczynasz poszukiwać drogi nowej. I ten moment oświecenia jest tym momentem niezbędnym do tego, żeby pójść o krok dalej. Ponieważ w momencie oświecenia zaczynasz rozumieć, że wszystko zależy od ciebie. Że to nie zewnętrzne okoliczności tworzą twoje życie, że to nie świat, nie państwo, nie rodzice. To nikt z zewnątrz nie jest odpowiedzialny za to, kim jesteś, co masz, a czego nie masz. Tylko cała odpowiedzialność, ale też cała władza i wszystkie możliwości są w twojej głowie. I zaczynasz iść w ich kierunku. Moment oświecenia to ten moment, kiedy dostajesz paliwo rakietowe. I kiedy zaczynasz dążyć bezwzględnie do swoich celów, które sobie obrałeś. To jest ten moment, w którym przeszkody przestają mieć znaczenie, stają się mniejsze niż ty. To jest ten moment, w którym widzisz więcej rozwiązań aniżeli problemów, tak jak to było na etapie oczyszczania. To jest ten moment, w którym zaczynasz patrzeć na innych ludzi i zastanawiasz się, dlaczego wy ciągle śpicie? Dlaczego jeszcze się nie oświeciliście? Dlaczego jeszcze się nie obudziliście? Ponieważ dostępując tego zaszczytu oświecenia, chcesz pomóc innym ludziom i chcesz, aby oni również tego dostąpili. Tylko że oni śpią.
I każdy z nich ma inny moment, w którym się obudzi. I ty nie jesteś w stanie tego przyspieszyć. Możesz ich do tego zainspirować, możesz podjąć próbę, ale i tak każdy z nich dopiero w swoim momencie dostąpi tego, co ty już masz. I będąc na drugim etapie, chcesz być coraz lepszy, chcesz mieć coraz lepsze samochody, coraz więcej pieniędzy. Chcesz mieć coraz większe umiejętności. Chcesz być człowiekiem, który ma coraz większą władzę. Chcesz zmieniać świat, chcesz poświęcić się dla jakiejś większej idei. Chcesz mieć takie poczucie, że wykorzystujesz w pełni swój potencjał. I w tym celu otaczasz się różnymi dobrami materialnymi, dobrami doczesnymi. Ale w którymś momencie zaczynasz rozumieć, że to chyba wcale nie o to chodzi. I kiedy zaczynasz to rozumieć, że to wcale nie o to chodzi, to wchodzisz na trzeci etap oświecenia, czyli zjednoczenie. Dociera do ciebie, że to nie to, co masz, określa to, kim jesteś. Że nieważne jak wyglądasz, nieważne ile masz pieniędzy, nieważne czy dzisiaj ubrałaś makijaż, nieważne czy jeździsz Bentleyem czy starym Polonezem, nieważne czy masz dom na przedmieściach kilkusetmetrowy czy chatkę w lesie. Ważne jest to, co masz w środku. Widzisz, że w życiu chodzi o coś więcej niż tylko o gromadzenie pieniędzy. Widzisz, że w życiu chodzi o jakąś ideę. Chodzi o zjednoczenie się z energią wszechświata. Chodzi o zjednoczenie ciebie, twojego serca, twojej duszy z zewnętrznym światem, z energią, która krąży we wszechświecie. Wszystko na świecie jest energią, a my jesteśmy częścią tej energii. Chodzi o duchowe złączenie, chodzi o zjednoczenie się z innymi ludźmi. Chodzi o miłość, chodzi o przyjaźń, chodzi o szacunek. Chodzi w życiu o wartości. Te wartości, które dają w życiu pokój, dają dobro, dają szczęście, spokój i spełnienie. I docierając do kranic, do krańców tego etapu zjednoczenia, wracasz na łono natury. Doświadczasz stanu połączenia z jakimś wyższym bóstwem. Wyprowadzasz się do lasu, zostajesz pustelnikiem, sprzedajesz wszystkie domy, majątki, samochody, oddajesz się kontemplacji na łonie natury, przytulasz się do brzozy, medytujesz, oglądasz chmury, chodzisz na spacer do lasu i po prostu żyjesz.